Hej, jestem Jules i dzisiaj wraz z Reą, dzień dobry.
Witam, witam.
Oraz z widzami gramy w tak zwane Tower Defense, czyli my z Reą będziemy musieli obronić trasę, te piramidki, będziemy stać na tych dwóch piramidkach przed właśnie widzami. Za chwilkę wam pokażę trasę, będzie ogólnie upgrade broni, będzie upgrade agentów, upgrade umiejętności, ogólnie każda fala będzie coraz trudniejsza. Jeżeli chcecie brać udział w nagrywkach, zapraszam was na Discorda, a jeżeli chcecie wygrać myszkę bezprzewodową od MSI, to zapraszam was na Instagrama. Dobra, pokażmy trasę. Dobra, więc początkowa trasa jest taka, tak, my tutaj stoimy, pierwotna trasa jest taka, że my możemy fragować na stage dopiero jak wyjdą z cave'a i idą sobie tędy przez środek, pędzą tu, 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 tu i jak wejdą już na respa, no to w tym momencie oni wygrywają, więc chociaż jeżeli jedna osoba przeżyje, wejdzie do respa, oni wygrywają, my nie zgarniamy punktu, a jeżeli po prostu wszyscy zginą, no to my zgarniamy punkt oraz na ostatniej rundzie będzie trochę inna trasa, bo będzie również dosyć ciekawy agent, ale to zobaczycie później.
Ja pokażę, gdzie my stoimy.
Dobra, zaczynajmy.
No,
Dobra, dawać, pierwsza fala, gramy z klasikami w takim razie. Pierwsza fala powinna być prosta dla nas, zresztą zobaczymy.
Damy radę.
Ale to jest spoko, bo wiesz, jak my w nich strzelamy, to ich spowalnia trochę, nie?
Dobra, na razie idzie. Oj, oj. Aha.
Oj, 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 oj.
O, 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 o.
O, te reloady są trochę problematyczne.
O, o.
Dawaj, dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj!
Jeden, jeden.
Dobra.
Dobra, mamy go.
Pierwsza runda dla nas, okej, pierwsza fala dla nas.
Nice.
Go, druga fala, teraz Sage'owe będą mogły troszeczkę się poruszać bardziej jak ludzie, więc zobaczymy, jak nam pójdzie, czy będziemy trafiać.
<laughs> To za te wszystkie niepoketujące sejczki.
Tak, ej, dobra, ej!
Okej. Lecimy. O, o, ucieka, ucieka, ucieka!
O Boże! O nie, o nie, o nie, dawaj, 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 ostatni, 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 musimy go trafić, musimy, musimy!
Nie mam reloada.
Nie!
O, nie widzę.
Jest! Jest!
Jest!
Nie!
W ostatniej chwili!
O.
To za slow.
Dobra, ej, już się zaczyna coraz ciężej, a to dopiero druga fala była, nie? Trzecia fala, upgrade do Ghostów i teraz gramy przeciwko Phoenixom, które mogą korzystać ze ścian. Więc zobaczymy, czy sobie poradzą.
Ups. <laughs> Oho, ten jakie tu się daje.
Op! Sorry, bo ja aima odpaliłem.
O, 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 pogubiłam się, nic nie widzę.
Dobra, bo tu się już zaczynają problemy. Dobra, ostatni został i ja go nie widzę przez tę ścianę.
Dobra. Mam go, mam go, mam go.
Masz go? Nie!
Nie, nie, reload!
Jest! Na ostatniej znowu!
Byłem już za, byłem za, byłem za,
Moment, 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 sprawdzam,
Był.
Na linii.
sprawdzam, sprawdzam.
Byłem za, byłem za.
Byłeś za. Był za.
<laughs> Jest!
Jest.
Punkt.
Był za. Spike wypadł już za.
O nie.
Można i ta drzewka jest już za, tak na linii było, ale zrobiłeś już stópkę. Dobra, no to runda dla was w takim razie.
Yes!
2 do 1.
W takim razie 2-1. Dobra.
Kolejna fala, tym razem Phoenix z flashami.
Jesteś na to gotowy?
Musimy to wygrać. Nie, ani trochę.
Okej, no to let's go. <laughs> O, wow.
O, już, o, świetnie. O Boże.
Tylko nie na wyjściu,
O, o.
O Boże, o Boże, o Boże, o
nie na wyjściu, spokojnie, spokojnie, zachowajcie się.
O nie, ja strzelam na ślepo.
Boże. Ej, bo my... Ej, ja nic nie widzę.
Ej, zgubiłam się!
Ej.
O nie, no chyba
Jest, jestem, jestem, jestem.
Nie, już przeszli.
udało im się, no nie. <laughs> Nie.
Druga runda dla nich, 2 do 2.
To było trudne.
Ja pierdzielę, te flesze mocarne, no. Kolejna
Robimy sobie
Się.
fala, upgrade do Stingera.
pracę.
No i jetówy ze smokami, moi drodzy.
Let's go. Zapraszam, zapraszam.
O mój Boże, boję się. Dobra.
Okej.
No to będzie łatwiejsze niż na te flesze głupie.
Oha! Oni mi rzucili smoka!
Chociaż... Ej, mnie!
Ej!
Co jest?
To jest za
To jest...
Mądrze, mądrze.
sprytne! No i
To jest
Mamy to.
<laughs>
kompania.
Pięknie.
Mamy to,
kto na to wpadł?
Łatwo.
mamy to.
Nice, nice.
Dobrze. Ja zacząłem, reszta
Tutaj
Każdy chyba to
poszła.
trzy osoby zaczęły.
zrobił.
Jetówy z daszami, kolejna fala.
Ej, ja nie idę pierwszy, ja nie idę pierwszy, nie ma opcji.
Dawać.
Boże, każdy się boi iść pierwszy i cały czas jest.
No idźcie, no nie bójcie się!
No bo każdy, ten, kto idzie pierwszy, ten zginie.
O.
A to chyba jest smoki.
O, o.
Już tutaj mam taktykę, że po fragu od razu reloaduję, żeby mi ammo nie brakło.
Oho. A ja tak strzelam pestkami bardziej. Ej, dwa jeszcze.
Dawaj, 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 nie.
Dobra.
Jest, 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 jeszcze jeden, jeszcze jeden, ostatni.
A jeszcze jeden. Mam reload!
Ammo, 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 ra!
Jest!
Nice.
Nie mam reload.
Lucky.
Słuchajcie, teraz mamy Jorów w drużynie przeciwnej i będziemy się bronić marszalami, a oni za to mogą robić uniki, więc będzie ciekawie, bo mi wystarczy ruszać się AD, AD i już jest koniec.
Zgadza się. Tak. <laughs> Więc kolejna runda, pamiętaj o reloadach, żeby od razu reloadować. Let's go! Dawać, cwaniaczki.
O.
Dobra.
Kupą, kupą.
Ty, nie jest tak źle.
Jaką kupą?
Dobra, mam go.
Okej.
Łe, ja snajper jestem.
Nie no, oczywiście, że tak. O Boże, Rea, dobra, już się zmartwiłem, nie no, ty jesteś genialna!
Prosto. O! <laughs> Ostatnim nabojem.
Kolejna fala, my mamy upgrade do fantomów, a Joro mogą korzystać z klonów, więc będzie ciekawie, bo te klony będą nas jeszcze flashować, nie?
Ojku, znowu będzie niebieski screen.
Musimy totalnie rozgryźć, kto jest klonem, a kto nie. Musimy na to zwracać uwagę bardzo.
Zawsze się nabieram na klony na rankedach. Zawsze. A jak się nie nabieram, to okazuje się, że ktoś mnie nabiera.
A kto gra Joro na rankedach? To nie jest klon, to nie jest klon, totalnie to nie jest klon.
Aha, sprytne. O nie, to był klon. To nie jest na pewno.
O nie, to był klon!
To też nie jest. Oni przeskakują.
Jakie ty jesteś dobra!
Mam reload.
O nie, klon? Dobra! Jest, 4 do 4,
Uuu.
Kurczę.
dobra.
Bo ja się zorientowałam, że klony przecież nie przeskoczą.
No tak! Ty to mądra jesteś.
<laughs> Dobra widzowie, teraz mamy rundę na Brimstone'y i każdy z nich ma jednego smoka. Mam nadzieję, że nie będą zbyt współpracować, żeby nam tu utrudnić życie.
Też mam nadzieję.
My za to mamy Odinę, żeby móc przez to wszystko skanować, także let's go. Myślę, że nasze Brimy są gotowe i można zacząć oficjalne odliczanie.
Dobra. 3, 3, 2, 1, go! Ej, nie jest źle!
O nie!
Nie jest źle!
Dobra, <gasps> mamy przesmyki.
Patrz na tę dziurę, na tę dziurę.
O, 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 o! Nie wiem, czy ktoś przeszedł. Widzisz tam jakieś dziury?
Jest dziura, jest dziura.
Jeden jest w wodzie na pewno. Jeden przeszedł.
Nie, ammo, ammo, jest, idzie, idzie, ammo nie mam, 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 nie,
Nie mam, nie mam.
Jest, jest,
Jest,
przeszedł!
jest, jest, jest.
jest!
No nie.
Ammo mi brakło w magazynku.
To jednego
No dobra.
Zabrakło jednego smoka od kogoś.
Brima.
No.
Runda dla was. Kolejna fala, moi drodzy, upgrade do Vandali. No i grałem przeciwko Brimstone'om, ale moim Steam Beaconem będą zapierdzielać. Dawać, let's go.
No to let's go, małe brum brumy. Oho.
Dobra. Łe, to taka runda na rozprężenie się, co?
Oj, nie kracz, nie kracz.
O, mam reloada.
No właśnie, ten reload, dobra, okej, runda dla nas, let's go.
Dobra. O, wreszcie coś dla nas. No to przechodzimy do wielkiego finału składającego się z dwóch rund i my mamy teraz ulty, nasze chamberowe,
Nie marnujcie sobie.
Zgadza się.
a nasze tutaj potworki są obecnie neonami, także nasze neonki będą tak sprintować, będzie ciężko w to trafić.
Ze sprintem, neonki ze sprintem. To będzie ciekawe, no byleby ich spowolnić, nie, tak naprawdę.
Jak ktoś ma dobry movement, to będzie bardzo ciężko.
Ready, ready.
Let's go.
Jakiś chamberów słyszałeś?
Lecimy, szybko.
O, o.
Wow.
O, o.
Okej.
O, o, może być problem.
Okej, o.
Trzeba tą pierwszą. O nie, nie trafiłam. Dobra.
Dobra, trafiłem, trafiłem, nice.
Jest git, jest git. Ej, ja nie mam ulta.
Ej, nie mam.
Dobra, masz? Masz tą pierwszą? Mam.
A, dobra, bo to trzeba użyć ulta z powrotem, ja byłem w szoku przez chwilę.
Dobrze. Dobra. Ostatni twój.
Ajajaj.
Dobra.
Dobra. Witamy w ostatniej już rundzie i tym razem nasze neonki mogą nie tylko robić strafe'y, bunny hopować, czy cokolwiek tam innego potrafią, mogą się wykazać też swoim najlepszym movementem, jaki trenowali przez lata gry w Valoranta, a my musimy ich zlikwidować. Dam radę?
Zgadza się, no jeżeli wygrają, no to trzeba będzie zrobić dogryweczkę, no bo będzie remis, więc.
Ej, ej, patrz, patrz, Jules, Jules, patrz. Jak ten Chamber tak tego ulta odtegowuje, odzbliża, to patrz, jaką ma minę taką.
Co? <laughs> No ja właśnie tak wyglądam.
<laughs> Dobra, lecimy.
Dobra, let's go. Dobra, dawać, go.
Dobra, musimy to zrobić.
Dobra.
O, dobra, dobra, dobry pierwszy strzał.
Okej. Ten pierwszy frag był dobry.
O, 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 o. Dobra, ja tutaj na spokojnie.
Pamiętajcie, że jak
Oddech,
Okej.
zostało.
No i ostatni został i nie mogłem go trafić i mi się ult skończył.
oddech. Tobie zostawiam, tobie zostawiam.
To mi zostawiasz, mi ult się skończy.
Gry.
Nie trafiłem go! Tak mi zostawiła się, wygrali!
Tak, jest, jest.
Ja w nie uwierzyłam!
Rea! Nie miałem. Reload! Musiałem ulta odpalić na nowo.
Ja miałam go na celowniku, ale ja ci zaufałam.
Ja nie miałem ulta już! Moi drodzy, dogryweczka jest taka, że gramy na kosy. My tutaj z Reą mamy standardową umiejętność, więc będziemy mogli się dwa razy healnąć. Tutaj mamy 8 Sage i zobaczymy, kto dzisiaj wygra, więc let's go!
Zamknięte mam.
Pierwszy, no dawaj, dawaj.
Dawaj.
Raz.
Dobra, dobra, mam heala, dobra.
Dobra, masz, możesz się wyleczyć.
Raz. Dwa.
O, nie trafiłam, nie trafiłam, jest ich już dwie.
Dwa, no.
Dobra.
Nie, zostałeś sam.
O kurde.
Nice try, nice try. Ja nie umiem.
Dajesz radę, dajesz radę, dajesz radę.
Ja i tak nie mam heala.
Nice.
Nie.
Ajajaj, stoi minus 50.